Skąd pomysł na jogę w lesie?
Pomysł na jogę w lesie zrodził się z tego, że mamy lasy wielofunkcyjne, zarówno gospodarcze, ochronne, jak i społeczne i te głównie gospodarcze nadają się do przeróżnych aktywności, w tym aktywności, jaką jest joga. To zarówno coś dla ciała, jak i dla ducha.
No i dla podniebienia tam widziałam.
I dla podniebienia będziemy się również aktywizować, więc później uzupełniamy energię produktami z lasu marki Dobre z Lasu.
No dobra, gdzie duch puszczy?
<laughs> Duch w puszczy, myślę, że każdy jak już łapnie taką leśną atmosferę wieczorem w domu, duch puszczy.
To jeszcze na koniec takie pytanie, co Lasy Państwowe mają do zaoferowania na przyszłość, bo pewnie macie jakieś plany o aktywności, może coś innego właśnie dla ludzi, żeby przyjść, skorzystać z okoliczności przyrody.
Chcielibyśmy przede wszystkim podkreślić, że w lasach państwowych jest ogrom miejsca na indywidualne, różne aktywności, bieganie, jeżdżenie rowerem, jogę, gimnastykę artystyczną. Pomysłów mamy dużo, zachęcamy do obserwowania naszych kanałów w mediach społecznościowych, będziemy o tym na bieżąco informować.
Pani się zdecydowała wziąć udział w tych warsztatach.
Boli mnie trochę kręgosłup, więc myślę, że trochę rozciągania przyda się.
A co jeszcze przyciągnęło panią tutaj przyroda?
Przyroda. Przyroda. Bardzo fajnie jest na łonie natury, to bardzo mi się podoba tutaj.
Ty pan rodzynek na razie.
Tak, no joga nie rozróżnia płci, tak mi się wydaje, w sensie dla każdego <clears throat> niesie coś dobrego. Sam już praktykuję dłuższy czas, także lubię takie eventy i pomyślałem, że fajnie będzie skorzystać, szczególnie w takich okolicznościach pięknej przyrody, jak tutaj w lesie.
A jak pan mówi, że się jogą interesuje, co w jodze jest takiego pasjonującego?
A joga to równowaga, można powiedzieć, ciała, ducha i pomaga, w moim przypadku na przykład pomaga wszelkie problemy, wszelkie jakieś takie stresy dnia codziennego pozostawić poniżej i generalnie ułatwia życie.
Grunt, proszę Państwa, to spokój i równowaga. A najlepsza jest oczywiście na łonie przyrody, w lesie, w tych pięknych zapachach, wśród śpiewu ptaków albo krakania. Też jest piękne, naturalne, a później posilić się czymś dobrym z lasu. A tutaj jest wszystko dobre, tylko ducha puszczy nie ma. Ale pooddychać, uspokoić się, rozciągnąć i na poniedziałek człowiek będzie jak nowy. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska z Puszczy Knyszyńskiej.